W dwa tysiące siódmym roku mój kumpel Temps, nie mam pojęcia jakim cudem, ale zaciągnął mnie na mszę do kościoła. Ja na mszy? Dziewięć lat nie byłem w kościele. Siedziałem tam w ławce i biłem się z własnymi myślami. W środku słyszałem głos, że muszę w końcu skonfrontować się z samym sobą. I wtedy się zaczęło.
Pędzi pendolino, mąci w głowie tylko wszystkim. Ciemne masy płyną, liczą tu na nowe zyski. Problemy lawiną, pomysł ten panowie płytki, że chcemy zawinąć wszystkie nam zagrane piłki. Ciągle tempo, tempo, biegną, tempo, tempo, pędzą, tempo, tempo. Nagle siada tętno, życie w igle płata i wypłata marna. Nie chodzi mi o to, że to wizja czarna, sztuką wyhamować, gdy można ogarniać.
Naszym gościem jest raper Arkadio z Nowego Sącza. Artysta jest po kilku spotkaniach z młodzieżą ze szkół średnich brzozowskich. Witamy cię. I z tego spotkania przede wszystkim bije ta twoja naturalność i umiejętność rozmowy z młodzieżą. Przede wszystkim robisz to w sposób bardzo atrakcyjny, przystępny, ale jednocześnie przekazujesz bardzo poważne życiowe treści. I ja z tego spotkania, które ty podzieliłeś na dwie części, wnioskuję, że naszą rozmowę podzielimy na trzy takie części. I temat pierwszy chciałem poruszyć – rodzina. Bo y, zaczynając tę twoją historię od najmłodszych lat, no ona była trochę naznaczona problemami i tutaj też rodzina wychodzi, tak jak sam powiedziałeś na spotkaniu, na taki pierwszy plan, bo twoi rodzice w młodym wieku twoim bardzo szybko się rozwiedli. Ty podkreślałeś, że nie masz z ojcem, no, żadnych przygód nie przeżyłeś i taki jak gdyby trochę niedowartościowany się w tym sensie czułeś, że potrzebowałeś aprobaty grupy. No i tutaj zahaczamy już o taki temat, że nie zawsze do takiej właściwej grupy y, można trafić. No i zaczynają się problemy i tutaj wniosek kolejny, że to powiedzenie jak sobie pościelisz, y, tak się wyśpisz, nie do końca jest zawsze trafione, bo te obiektywne problemy też świadczą o tym, że możemy popaść y, y, w różne kłopoty w, w młodym wieku. Dobrze ja wnioskuję?
Tak, wnioski z mojego życia przede wszystkim są takie, że faktycznie poprzez gdzieś te braki e, ja próbowałem szukać tej uwagi, akceptacji, to przybierało różne formy, ale przede wszystkim to, co robię przychodząc tutaj na, na takie spotkanie, czy na przykład jesteśmy w ośrodkach poprawczych, gdzie no, są różne trudne grupy Historie, które nie da się ich ocenić, bo jakby e, chodzi mi o to, że przede wszystkim e, spotkania profilaktyczne mogą być takie, które mówią o tym, e, to robicie źle, tamto robicie źle, tak nie można. Jakby do mnie nie trafiały nigdy takie argumenty, ponieważ nie było w nich życia. Jakby dlatego ja próbowałem podzielić to spotkanie na dwie części i w jednej mówić o swojej historii, o wnioskach z tej historii i właśnie o, tej, o tym poszukiwaniu akceptacji, które szukałem na swój sposób, wierząc, że niezależnie od tego, w jakiej jesteśmy sytuacji, budując swoje życie gdzieś w zgodzie z talentami, z, ze swoim pomysłem na życie, ja wiem, że to bywa trudniejsze i, yy, i czasami yy, tak się mówi i są takie utwory też, że mamy nierówny start, nie? Że jakby jedni mają trudniej, drudzy mają łatwiej. Oczywiście, że tak. Natomiast e, wierzę, że jak ktoś zaczyna za swoim sercem, ze swoimi talentami i zaczyna wykonywać małe kroki, to przychodzą tego owoce w postaci e, jakiegoś życia, które po prostu ma smak.
No właśnie, jeszcze wracając do tego, do tych młodych twoich lat, no, pojawiły się w twoim życiu nałogi, alkohol, narkotyki, ale znowu nawiązując do tego wątku rodziny, miałeś o siedem lat starszego brata, no, który te, tę braterską miłością bardzo pomógł ci w twoim życiu. Na jakim etapie już byłeś, kiedy brat, starając się wyciągnąć cię z tych problemów, no, uczynił to skutecznie?
To był taki etap, kiedy ja już przestałem tak kozaczyć. Na początku się rozpychałem, na początku udowadniałem innym, co ja to nie jestem. Próbowałem właśnie w ten sposób skupiać na sobie uwagę. A brat próbował wcześniej, ale dotarł dopiero wtedy, kiedy życie już przyniosło konsekwencje mojej głupoty, kiedy już nie było tak kolorowo, kiedy pojawiły się długi, kiedy ja nie wiedziałem, jak się, gdzie się tu schować przed tymi ludźmi, którzy mnie szukają, kiedy tata, który już się zaangażował w to, żeby mi pomóc, ale ja go znowu nie chciałem słuchać, straszył mnie ośrodkiem poprawczym, kiedy po prostu zaczęły konsekwencje mnie przygniatać i życie już nie było takie łatwe. Wtedy on się wstrzelił z tymi słowami, tak jak się tutaj dzieliłem, że powiedział mi, on próbował na setki różnych sposobów wcześniej, ale powiedział mi: brachu, ty nawet nie wiesz, jak ja bardzo cię kocham. I to serio były takie słowa, które jakby sprawiły, że ja zacząłem go słyszeć, że wiecie, ciężko to opowiedzieć tam w minutę czy pięć wywiadu, czy nawet w godzinę spotkania, ale to był taki moment, który otworzył mi uszy na to, że po prostu może być inaczej. Złapał moje serducho. I później były kroki w postaci właśnie spowiedzi z całego życia, w postaci gdzieś odpokutowania za te swoje stare rzeczy, poprawienia swojego zachowania, jakieś małe kroki w kierunku pozytywnym od studii, po właśnie zainteresowania, pasje, talenty, rodzinę. To wszystko próbuję połączyć.
No właśnie, znowu zahaczamy na temat rodziny, bo ty masz żonę, czwórkę dzieci, no czyli ty, ten brat rozbudził te uczucia, tę miłość, no później też i ojciec, tak jak sam mówiłeś, no i mama oczywiście, która wami się w trudnych czasach zajmowała, czyli ta miłość, chęć relacji z najbliższymi No ona buduje, jednak pomaga wybić się z tych problemów, wyzwolić się z tych problemów.
To chyba jest właśnie najpiękniejsze, co możemy dać gdzieś bliskim, którzy, którzy gdzieś błądzą, to to poczucie, że kurczę, nie jesteś sam. I ja wiem, że to można odrzucać, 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 odrzucać i odrzucać, ale jak ci w końcu tak dojedzie życie, że niestety tak, tacy jesteśmy. Ja wierzę, ja wierzę, że też, też dzisiaj o tym mówiłem, nie musi być tak, że sięgniemy y, takiego jakby największego dna, y, tylko że właśnie ta miłość może sprawić, że to dno nie będzie aż takie głębokie. Tak wierzę, z tej intencji też spotykamy się z młodymi, po prostu się tym dzielimy, żeby, żeby wyprowadzić jakieś wnioski z naszych błędów.
Wnioski to jedno, no ale jednak takie życie, jak sam zresztą podkreśliłeś, no pociąga za sobą pewne konsekwencje. No, konsekwencją jedną chyba z największych jest to środowisko, z którym ty nawet kiedy postanowisz się wyzwolić z tych problemów, chcąc żyć, zacząć żyć inaczej, no ty z tym środowiskiem chcąc nie chcąc spotykasz się. To jest trudne właśnie wtedy, w tym takim przełomowym momencie życia, kiedy ty chcesz z tego wyjść, a spotykasz ludzi, no, z którymi na przykład handlowałeś albo brałeś jeszcze niedawno.
Tak, to jest trudne. Ja też pamiętam ten czas, czy nawet środowisko szkolne, gdzie ja uchodziłem za tego, który zawsze ma coś do powiedzenia, zawsze coś odpysknie, a tu nagle usadowiłem się czasami w pierwszej ławce, zacząłem słuchać nauczyciela i zadawać mu pytania. I pewnie były na ten temat różne komentarze, ale ja też śmigałem do tylnej ławki i czasami z chłopakami pograłem w tysiąca, jak było nudniej, bo jakby nie byłem na takim etapie, tak uważałem swojego nałogu, że zaraz jest zagrożenie, że ja do tego wrócę. Tylko jakby e, zacząłem, ja też nie uciekałem całkowicie. Okej, były takie momenty, że nie wychodziłem na osiedle, bo czułem, że to może mi jakoś zagrozić i, i, i nie chcę, nie? E, ale były też takie momenty, kiedy wychodziłem, teraz po latach nieraz się spotykamy i, e, i po prostu widzę, że czas robi swoje i też owoce tego czasu e, pokazują, że można inaczej i to jest chyba najbardziej cenne, bo krótko, z krótkiej perspektywy można kogoś ocenić, ale kiedy widzisz, że to trwa, no to po prostu to wnioski same się rodzą.
W pewnym, w jednym z utworów ty poruszasz temat strachu i chciałem zapytać, tkwiąc w tym środowisku na przykład, ty w pewnym momencie już zacząłeś od, odczuwać strach, jeśli chodzi właśnie o te długi, o te relacje, no, z różnymi osobami, nazwijmy to.
Tak, no to był taki ciągły lęk przed tym, że albo kogoś spotkasz, komu wisisz pieniądze, albo właśnie za chwilę ktoś się na czymś przyłapie. To, był, to były po prostu życie. Ja pamiętam, że nie mogłem zasnąć z tych lęków. I wtedy to już były te konsekwencje właśnie, nie? Bo na początku właśnie przypały były czymś, co cię stawiało w wyższej pozycji, a później no, były czymś, co sprawiało, że w twoim życiu było coraz więcej lęku. No nie, niestety tak było i to też trochę ten lęk w konsekwencji w połączeniu z tymi słowami mojego brata i jego miłością sprawił, że ja byłem w stanie go usłyszeć.
No właśnie, i tutaj podsumowujemy temat rodziny, natomiast takim drugim elementem, który pomógł ci wyjść z kłopotów, no i pewnie nie tylko tobie, ale różnym osobom, jest ta pasja i umiejętności i talent. Tutaj bardzo często podkreślałeś na tym spotkaniu te, te sprawy. Ty w którym momencie się zorientowałeś, że rzeczywiście masz te talenty no, do pisania tekstów, czy śpiewania tekstów, wymyślania tekstów na, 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 na bieżąco praktycznie, yy, no i muzyczne. Tobie to już tkwiło wtedy, kiedy ty no, byłeś jeszcze w tych problemach, ale nie mogłeś tego talentu uzewnętrznić w stu procentach. Czy to był jakiś etap właśnie wtedy, kiedy postanowiłeś coś ze swoim życiem zrobić, coś w nim zmienić i wtedy ty wyczułeś, że to jest właśnie ten talent?
Wiesz, gdzieś tam pierwsze utwory jeszcze w wieku dwunastu lat były pisane właśnie w całym tym, w tej otoczce, że wyrzucamy z siebie jakiś bunt, że zainspirowani taką ekipą z osiedla, która też to robi, kasety, coś tam. I to był taki czas. I ja to robiłem, nie byłem w tym jakiś specjalnie nie wiadomo jaki najlepszy, na przykład na freestyle się nie, prze, nie przełamywałem, czyli tą improwizację na żywo, ale robiła to ekipa, która była wokół mnie. Ja gdzieś tam później po kątach próbowałem w sobie to rozwijać i to znowu był proces, bo ja byłem zawsze zestresowany, zawsze było mi trudno przed ludźmi wystąpić i tak dalej. To, to był proces, który się jakoś przełamywał. Ja wiedziałem, że mam tą zajawkę i ten talent, ale nigdy nie łączyłem z nią przyszłości, nie puszczała mnie no, nawet głowa, bo takie marzenia, a ja tam kiedyś będę raperem, będę grał duże koncerty. Zawsze o, jeździło się na bitwy freestyle'owe, to z Warszawy chłopaki mówili, że z małego miasta nie masz szans, takie były czasy, bo to trzeba być na miejscu, trzeba być na tej bitwie, na tamtej, coś tam. Więc jakby było dużo takich rzeczywistości, ale ta metoda małych kroków, bo ja jestem jej fanem, że jakby właśnie pierwsze utwory, pierwsza wizyta w studiu, coś tam, setki utworów gdzieś tam do szuflady, jedna, druga, trzecia współpraca, pierwsza płyta, później kolejne owoce, współpraca, jakiś koncert, ktoś na początku zagrasz pięćdziesiąt razy za darmo, ale w końcu ktoś cię zaprosi, coś ci zapłaci. To wszystko jakby historia, życie buduje, jeżeli ty dajesz swoje serce, zaangażowanie i gdzieś kryje się ten twój talent, bo, no bo to jest, to jest mega potrzebne, to przychodzą tego owoce po prostu i tak dzisiaj jest, z tego się mega cieszę.
Tak, serce, talent, no ale też tutaj wchodzimy już chyba w ten etap pracowitości i y, uporu, no bo tak jak sam mówisz, y, nie zawsze wszystko jest pięknie i różowo, bo tak jak sam mówiłeś, że wychodzi, przychodzi, wychodzisz na scenę, a tu pięć osób y, na sali, czyli czasem y, no, trudne to wszystko bywa i trzeba uważać, ażeby tego nie zarzucić, nie machnąć na to ręki, tylko wręcz przeciwnie, y, zacisnąć zęby i iść do przodu. To jest też bardzo ważne dla młodzieży, to przesłanie, które dzisiaj wybrzmiało tutaj.
To o tym starałem się mówić, czyli o takiej konsekwencji, o takiej szczerej pracy gdzieś jak mamy pomysł na swoje życie.
Może być też tak, że ktoś idzie na ślepo i to nie jest miejsce dla niego i cały czas no po prostu nie udaje się, nie udaje się, nie udaje się, więc u mnie nie było tak, że cały czas były tylko złe owoce, bo to też o czymś świadczy i pewnie trzeba to czytać, że może ja idę właśnie w nie tym kierunku, tylko idę za jakąś motywacją innych osób względem mnie, że inni mnie tak widzą, a nie do końca ja siebie. Wiecie, no jakby temat jest mega rozległy, to już trzeba by było zejść do jakiegoś konkretnego przykładu. Natomiast wierzę, że taka, taka praca i konsekwencja to sprawia, że przychodzą owoce.
No ty tutaj też bardzo y, mocno mówiłeś o, o tych marzeniach, o realizacji marzeń i żeby praca, praca jednocześnie y, była pasją. No to wtedy uskrzydla niewątpliwie. Ty dotarłeś do tego etapu życia, że śpiewanie, występowanie, je, nagrywanie płyt jest również y, twoją pracą.
Jest pracą, jest pasją, ale łączy się to z dwóch stron. Z jednej strony właśnie muzyka i cała ta zajawka, a drugiej z drugiej strony takie spotkania jak tutaj e, i różne rzeczywistości bardziej profilaktyczne, jeśli tak je mogę określić, a chyba to jest najlepsze słowo. Czyli jakby są to dwa takie filary mojego funkcjonowania, które się bardzo ze sobą łączą, bo żeby być autentycznym tutaj, to trzeba robić też nowe rzeczy muzycznie e, i to, i, i to się przeplata, więc tak jest. No cieszę się, że teraz możemy, już myślę, zaraz chłopaki czekają, wsiadamy do busa, jedziemy do domu i można się spotkać ze swoimi bliskimi, ale cieszę się mega z tego, że byłem w pracy, która po prostu jest związana z moją pasją i zajawką. Tak jest.
Powiedzieliśmy tutaj o rodzinie, pasji i teraz ten trzeci wątek, o który chciałem poruszyć, który wyłania się z tego twojego dzisiejszego spotkania z młodzieżą, no to wiara i religia.
Mhm.
To chyba też ci pomogło wyjść z problemów, no i żyć teraz w tej harmonii, której żyjesz.
Zgadza się. Kiedyś ktoś powiedział, że mm, choćbyś ty całe życie stał plecami do Pana Boga, to On się nigdy nie odwraca do ciebie plecami, że zawsze póki oddychasz, myślisz, żyjesz, jest ten moment, żeby się do Niego zwrócić. Tak było w moim życiu dzięki temu mojemu bratu, który pokazał mi tą drogę. Przede wszystkim spowiedź święta sprawiła, że, że po prostu wydarzyło się jakieś oczyszczenie, które pozwoliło mi spojrzeć innymi okularami na, na, na swoje życie. I ja poszedłem tymi małymi kroczkami i cały czas się tego uczę, że wiara to relacja przede wszystkim i to jest współpraca z tym, który u góry. Próbuję to, nie, nie czuję się żadnym tutaj kimś, kto będzie nauczał religii, czy jakkolwiek z tej perspektywy. Natomiast dzielę się doświadczeniem swojego życia, próbuję tą wiarę w swojej codzienności, w swojej rodzinie gdzieś wdrażać i jest mi to bardzo bliskie, czyli relacja.
No właśnie, relacja z młodzieżą, takie spotkania, które dzisiaj miały miejsce, one są dla ciebie równie ważne Jak śpiewanie, jak nagrywanie płyt, jak ta praca artystyczna?
To są właśnie dwie, dwa takie filary, jak mówiłem wcześniej. Jeden i drugi jest mega ważny. Ja ogólnie bardzo lubię ten czas, kiedy my gdzieś przychodzimy i ja widzę szyderkę z tyłu, ja widzę, co oni sobie myślą, co to w ogóle za jazda. Bardzo to lubię jakoś próbować to przełamywać, nie na siłę, ale właśnie tą pasją, tą zajawką, utworami, tym, co mamy i tym, co tworzymy, co jest równie istotne, tutaj się tym dzielić. No i mam nadzieję, że to rodzi jakieś owoce, bo chyba to jest najważniejsze.
No pewnie rodzi, bo po tych reakcjach, no i w ogóle po sposobie tego twojego prowadzenia spotkania, po pierwsze doświadczenia, a po drugie te umiejętności muzyczne, bardzo atrakcyjny program. Jak to się połączy, no to rzeczywiście młody człowiek no, musi widzieć sens w tych spotkaniach.
Super, tego się, z tego się cieszymy, nad tym też pracowaliśmy, żeby tak było. No i to jest naszą t, t, taką główną przesłanką, żeby to, co chcemy powiedzieć, też miało wartość i jakość, no bo to jest niezwykle istotne. No, nie chcemy tą jakością i wartością jakby tylko na niej się skupiać, bo sens jest w tym wszystkim potężnie ważny, natomiast to, to musi iść ze sobą w parze.
No ja na koniec rozmowy gratuluję ci, że ty potrafiłeś wyjść z tych opresji, dojść do tego punktu, w którym jesteś dzisiaj i życzę, żeby ta działalność artystyczna, muzyczna rozwijała się, była jeszcze coraz bardziej mocniejsza i rozpoznawalna na rynku. No i jednocześnie, ażeby te spotkania z młodzieżą dawały jak najwięcej efektu. Dziękuję bardzo.
Bardzo ci dziękuję, wszystkim oglądającym również tego życzymy, czyli takiego życia ze smakiem, z sensem radosnej codzienności. Trzymajcie się, dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dzięki.
To słowa, które dają życie i prawdę. Słuchaj! W tych treściach twoje powołanie jest zawarte. Słuchaj! To słowa, które dają życie i prawdę. Słuchaj! W tych treściach twoje powołanie jest zawarte. Jaram się twoim życiem, nie przestanę czynić dobra. Czyń sobie ziemię poddaną i kształtuj swój krajobraz. Pokażę ci wielkie rzeczy, chcesz, to sobie wyobraź. Twoja wyobraźnia ma kres, moja jest niekończąca. Cieśle pragnienia w twoje serce cały czas zachęcam, byś wierzył w swe marzenia, słuchał swojego serca. Jestem blisko, kiedy krwawisz, znajdujesz się w kłopotach, podtrzymuję cię na rękach, bo tak bardzo cię kocham. Ja zabiorę twój ból, który poznałeś przez życie, tak jak zabrał twój grzech mój Syn Jezus Wybawiciel. Więc ja grzechów twych nie liczę, może ci uświadomię, nie jestem przeciwko tobie, tylko po twojej stronie. Jeśli przyjmiesz mego Syna, nic nas nigdy nie Wróć do domu, poznaj prawdę, ta nigdy się nie kończy. Ja wydam ci przyjęcie, życie, na które masz wizję. Właśnie chciałem zapytać ciebie o decyzję.